Cześć! W dzisiejszym odcinku chciałem Wam opowiedzieć o zdjęciu Henri Cartier-Bressona, francuskiego fotografa. Tak jak widzicie na tym zdjęciu tego starszego pana siedzącego w fotelu, to jest wybitny malarz i rzeźbiarz francuski Henri Matisse. Zdjęcie powstało w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku, pod koniec drugiej wojny światowej, kiedy Matisse przeprowadził się na południe Francji, zamieszkał w takiej willi, w której miał bardzo dużo roślinności, był też hodowcą gołębi i o tych gołębiach i o niesamowitej przyjaźni związanej z tymi gołębiami chciałem Wam dzisiaj opowiedzieć. Henri Matisse w tym czasie, kiedy powstało to zdjęcie, był już bardzo schorowanym człowiekiem, miał siedemdziesiąt pięć lat, był po ciężkiej operacji, ledwo chodził. Henri Cartier-Bresson, który przyjechał fotografować go właśnie w, w tej willi Vence, zastał go przy takich czynnościach związanych między innymi z tym, że Matisse brał do ręki jednego z gołębi, wyjmował go z klatki i rysował, robił szkice. Wkrótce Matisse dostał bardzo duże zlecenie. To było zlecenie, które miało się okazać zleceniem jego życia, czyli zaprojektowanie kaplicy Vence. W związku z tym potrzebował dużo miejsca w swoim mieszkaniu. Musiał pozbyć się po prostu niepotrzebnych rzeczy. W tym stwierdził, że musi się pozbyć swoich gołębi. W związku z tym zwrócił się do swojego przyjaciela, niejakiego Pabla Picassa. Wraz z ojcem opiekowali się gołębiami, jego ojciec był hodowcą, więc Matisse był przekonany, że jego gołębie trafią w dobre ręce. I tak się rzeczywiście zdarzyło. Matisse zajął się swoim projektem, Pablo Picasso zabrał te gołębie do swojego mieszkania, no i też zaczął je namiętnie rysować, szkicować. Powstała seria grafik, litografii związanych z gołębiami i to właśnie na tych litografiach, które tutaj widzicie, są gołębie Henri Matisse'a. Pewnego dnia Pablo Picassa odwiedził jego studio niejaki Aragon, który organizował, czy współorganizował takie duże wydarzenie, a mianowicie Kongres Pokoju w Paryżu i szukał jakiegoś motywu wizualnego, jakiegoś, jakiegoś obrazu, jakiejś litografii, jakiegoś rysunku, który mógłby być jakimś symbolem przewodnim dla tego wydarzenia. No i jego wzrok i zainteresowanie padło na jedną z litografii, która przedstawiała właśnie gołębia. To był jeden z tych gołębi, które Picasso dostał od Matisse'a. I ten gołąb wylądował na plakacie, który potem został rozwieszony na ulicach Paryża. Co ciekawe, Ten kongres zaczął się dwudziestego kwietnia, natomiast dzień wcześniej, dziewiętnastego kwietnia, urodziła się córka Picassa i zgadnijcie, jak dostała na imię. Dostała na imię Paloma, co po hiszpańsku oznacza gołąb. I taka to jest ta historia niesamowitej przyjaźni dwóch artystów, sfotografowana przez kolejnego artystę, wybitnego reportera Henri Cartier-Bressona.